Witam w kolejnym dniu w Walii, tym razem w Cardiff, a właściwie koło Cardiff, w Treforest. Dzisiaj odcinek poświęcony na wizytę w stolicy Walii. Wczoraj wróciliśmy bardzo późno, już po ciemku, nie filmowaliśmy w deszczu, kilka godzin jazdy, bo przejechaliśmy praktycznie z północy na południe kraju. Skończyliśmy zwiedzanie w Conway, zamek, ulice, fish and chips. Widzieliście kilka tego typu ujęć. A dzisiaj o dziwo o słońce, co nie jest tu w ostatnich dniach normalną rzeczą. Za chwileczkę ruszamy, jesteśmy po śniadaniu. Jedziemy zobaczyć Cardiff i wy z nami jedziecie zobaczyć Cardiff. Dobrego odcinka, dobrego dnia i mam nadzieję, że spodoba Wam się to miasto, o którym my jeszcze nie wiemy praktycznie nic. Nasza pierwsza atrakcja dzisiaj. Zatrzymujemy się w drodze do Cardiff przy malutkim zameczku, forciku Castel COCH przy trasie. Bardzo sympatyczna mała forteca. Można tutaj przyjechać, pozwiedzać dziedziniec, mury. Jest też kawiarnia w środku. My pędzimy teraz do Cardiff, więc tylko oglądamy dzisiaj z zewnątrz, bo mamy bardzo dużo w sumie punktów w planie, ale fajnie. Można tutaj wpaść. No i ciekawostką jest dla mnie kolorowe rusztowanie również, gdzie ukrywa się druga wieża. Tu na zewnątrz można zobaczyć, jak to w całości wygląda z tą drugą wieżą. No, zameczek jest cały czas w remoncie i przeznaczony do zwiedzania najprawdopodobniej w lecie 2025. Nieduża budowla z niedużym dziedzińcem i na zewnątrz cała jego historia. Zdjęcia z odbudowy. Ponoć wcześniej całkowita ruina do ziemi. Także została podniesiona z powrotem z niczego.
Kiedyś można było wejść i obejrzeć dookoła, zejść, a ze względu, że remontują, no w tej chwili jest to niemożliwe.
Castel COCH w drodze z Treforest do Cardiff. Można zajrzeć. No to odwiedzamy Szymona w jego naturalnym środowisku. Mówię, że odwiedzamy Szymona w jego naturalnym środowisku. Cześć, Łobuzie.
Siemanko.
Cześć.
Dobrze. Kultura jest taka, po pracy nie idziesz do domu, tylko idziesz do pubu, nie, zjeść obiad, wypić piwo i wtedy idziesz do domu, tylko się wykąpać i spać.
Pogadać z ludźmi, też spotkać się. Tak, ale też spotkać się, nie?
I widzisz ludzi w ciuchach roboczych, nie ma zwyczaju przebierania się.
Punktem drugim wizyty był pub Szymona, a teraz jesteśmy pod katedrą w Cardiff.
Natura wygra z naszymi murkami. Zajrzymy do katedry, do środka. Ciekawostka, obraz religijny w zupełnie innym stylu niż nam kojarzyłyby się z kościołami. Cliff Hicks Jenkins, autor obrazu. Oprócz starych elementów architektonicznych i w ogóle bryły kościoła, bardzo dużo elementów takich nowoczesnych, żyrandole na przykład. Czy wcześniej cała jak gdyby bryła nad ołtarzem. Tu z dedykacji dla architekta wynika, że renowacja po wojnie trwała od 49 do 75, co mogłoby być tłumaczeniem tej mieszaniny stylów. Nowoczesny ołtarz, czy nie wiem jak nazwać tą całą bryłę nad ołtarzem, czy nie tyle nad ołtarzem, co nad miejscem prowadzenia mszy. I jak Magda powiedziała, przypomina postacie, które występują w wideoklipach Stevena Wilsona w animowanych filmach. Trochę jest w tym racji. So it was after the war.
Yeah.
Yeah.
After the war.
Yeah, because I have read some inscription that I don't know.
Yeah.
And now, yeah.
It's a bombing, yeah. One bomb near, and they just leave it.
I tu fragment zabudowy około kościelnej, która została zachowana po wojnie jako przestroga. No, widzieliście na czarno-białych zdjęciach też, jak wyglądała sama katedra po bombardowaniu. Ciekawe miejsce i bardzo fajne spotkanie z panią oprowadzającą z Ukrainy, która tutaj mieszka już dość długo.
I opowiadała o katedrze jako miejscu wielu ciekawych inicjatyw łączących generacje. Do tego stopnia, że katedra między innymi jest miejscem silent disco, jakichś koncertów i wielu innych rzeczy, stąd też te wpływy i otwartość na nowoczesne malarstwo i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajne, inspirujące spotkanie. No i piękna katedra. Co to za poważne budynki? Jak jakaś dzielnica ministerialna. Przypomina mi wyspę muzealną w Berlinie, nie?
No właśnie widać.
Ratusz?
Też Urząd Stanu Cywilnego, ratusz. Zobaczymy, czy znajdziemy tu gdzieś miejsce do zaparkowania.
Nie może być inaczej, nawet w Cardiff jest cięcie drogi.
Nie no, widać trawniczek ładnie utrzymany.
Ale fajnie, bo taki nieprzesadzony park też, nie? Przestrzeń jest fajnie.
Wiesz, u nas w Poznaniu
Czyli użyteczny park. Piknikowy park. Jesteśmy w parku koło ratusza w Cardiff. W parku pomnik na cześć poległych. Royal Navy, Royal Marines. A to jest... No ja pamiętam to jeszcze za dzieciaka. Młodsi pewnie nie. Konflikt o Falklandy, 1982. Tu też jakieś mauzoleum, czy inna forma w środku, w centrum parku. A co tu mamy?
Uniwersytet.
Jest napisane County Council.
Jerzy V.
Kiedyś pewnie, tak. I Edward VII. Ratusz w Cardiff, City Hall, muzea, ważne instytucje, a przy okazji też miły akcent pod ratuszem pomnik na cześć polskich marynarzy, polskich żołnierzy, którzy zginęli w II wojnie światowej. Pędzimy dalej do miasta. Trzeba się pospieszyć, bo Piotr cały czas mówi: nie opóźniać wycieczki, nie opóźniać wycieczki. Stare mury, fajnie zachowane. Czy jest fortyfikacja od zamku?
Tak jak widzisz na dole, oddzielone są.
O, troszkę na dole widać oryginalnego muru. Reszta odbudowana.
Wcześniej jak Karol przyjeżdżał, a teraz jak William przyjeżdża, bo teraz William jest księciem Walii, to nocują właśnie na zamku.
Mhm.
Jedna pewnie z głównych ulic, tuż przed zamkiem. Wydaje mi się, że być może tutaj kiedyś była fosa. Sprawdzimy to sobie potem na mapie. No i słoneczko jeszcze jak na zamówienie. Pięknie. I samo serce. Najstarsze zabudowy. Z pewnością był najstarszy fort, najstarsza lokalizacja z wjazdem przez most i późniejsza zabudowa reprezentacyjna. Duży dziedziniec. No to po zamku na deptak. Idziemy podeptać po centralnym deptaczku, czyli jesteśmy już w centrum miasta. No i jeszcze tutaj na chwileczkę do jakichś sklepików ciągnie towarzystwo. Rękodzieło. Łyżki miłości znowu. No łyżeczki miłości to jest szaleństwo, nie? Już teraz rozumiem, Piotr, co miałeś na myśli. Ale jakie różne formy. Zobacz to na przykład. Fajne, sympatyczne w sumie. No i deptaczek, czyli życie pełno ludzi, knajpek, restauracji, pubów, ale też bardzo ładne domy. Warto popatrzeć trochę wyżej niż tylko witryny sklepów. Tak, na kawkę na pewno gdzieś pójdziemy. Ja nie mówię, że to nie jest dobra lokalizacja, ale gdzieś trzeba by sobie usiąść, nie? Do Gregsa. Idziemy w boczną. Życie kawiarniano-pubowe już kwitnie. Jest chyba gdzieś koło południa.
To był kościół świętego Jana Chrzciciela, ten za mną. Wpadliśmy na chwilę. Tutaj nowa wersja Alleluja. A tutaj hala targowa. Też lubimy. Rybeczki, warzywa, owoce. Wszystko, co chcemy.
Ja przychodzę tu po...
Kolejna w naszych wyprawach hala targowa o starej konstrukcji. Piękne miejsce, ale też mieszanina wszystkiego, bo nie tylko ryby, sery, kawa, ale także kwiaciarnie, książki. Tutaj ciasteczka, a tutaj oliwki koło książek. Thank you. Tu ciasteczka. Owoce, przyprawy. I ciuchy. I torebki. I materiały. Pasmanteria. Biżuteria. Proszę bardzo. I znowu materiały. Pieczywko. Czego tu nie ma? I znowu biżuteria. I bułeczki. I bułeczki. I burgerki. O, i zapiekanki. Zapiekanka.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Proszę bardzo. Kolejna polska delegatura, konsulat kulinarny. A obok zapiekanki tajskie. Budka telefoniczna z kwiatami. Pójdziemy na górę. A na górze fudziarnie, między innymi homemade pierogi. Proszę bardzo. Keep calm i pierogi. Można nawet sprzedawać poduszki w kształcie pierogów przy okazji. Przedsiębiorczość kwitnie.
Góra to także płyty. Płyty, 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 winyle, książki, wszystko, co chcesz. Znaczy tu się nie zatrzymamy, umówmy się. Bo za chwileczkę będzie nie spowalniać, widzisz. Tak.
O rynek tych płyt.
Tak, tak. Niekończąca się opowieść. Czyli kolejne miejsce, gdzie można spędzić.
Pytanie, czego szukasz?
Znaczy, czegokolwiek szukasz, to znajdziesz. Proszę bardzo, Genesis. Trespass, Peter Gabriel, Abacab, wersja chyba holenderska. Proszę bardzo. O, i moja ulubiona Wind and Wuthering. I jeszcze mało tego, można to zakąsić pierogiem.
Tak.
<laughs> Bo pierogi tuż, tuż.
Musimy być znowu na deptak. Musimy, nie musimy, nie ma znaczenia, znowu idziemy.
Jasne. Lubię takie stare, to tak jak w Maladze też ta hala też była super, tylko tam była taka typowo jedzeniowa. A tutaj masz, tak, tutaj jest wszystko.
Spożywcza.
Coś dla ducha, coś dla ciała.
No wiesz, przychodzą, o, tutaj paje mają, pan paja wcina.
Można zjeść, tak. Tak, makarony. Paje też są, tak.
Miał typowy Anglik taki.
Panda, panda, panda.
Panda.
<laughs>
Tak. Na rumuńską pandę.
Tak, fajnie. Fajne miejsce, lubię, uwielbiam takie miejsce. Na chińszczyznę też jest miejsce, o dziwo. Także można i różne inne szkarady sobie kupić. Usługi, dorabianie kluczy. Tam zaraz azjatyckie, zaraz w prawo były polskie.
No, tam jest tajskie, mój szef tajskie.
Tu są te polskie. I co, nieźle, nie?
Bardzo fajne miejsce.
No.
Tak jest.
Fajne, żeby wpaść, hapsnąć coś w rękę. Tam fragment stadionu w Cardiff, ale tam nie idziemy. Włóczymy się dalej tutaj centralną osią. Kapitalny przegląd stylów architektonicznych i czasów, w których powstawały te budynki. Warto naprawdę na lewą, prawą oglądać się. Tutaj co prawda trochę pod słońce, ale piękne fasady, ciekawe, każda inna.
Tutaj wchodzimy w kolejny pasaż handlowy w jednej z kamienic. O, jak w starej szklarence. Piotrek, jak w mnożarce.
Ja tu robię te kwiatki.
Tutaj.
No to roślinki.
Piotrek i jego kwiatki.
Roślinki.
<laughs> Nadałeś już im imiona? Jak się nazywa ta na przykład?
To pierwsza była Grzegorz.
Dziękuję, to pierwsza to ważne. No, fajny też ten sufit stary. Przeszklenia. No i padło sakramentalne, napijemy się tu kawy. Myślę, że godne miejsce. Piękna zastawa. I słuszna porcja cukru dla Piotra. Tak. Jesteśmy na kawce w Maple and Bean. Bardzo fajny, ciekawy, stary deptaczek handlowy. Jakie fajne miejsce też. Kawkowe. Właściwie nie, to nawet takie nie tylko kawkowe, raczej jedzeniowe.
Takie sałatki bardziej są.
Fajnie, że to jest w takim starym, fajnym deptaku. Lokalny Ed Sheeran. Pojedziemy na Beja.
Bay, zatoka.
A, Bay, okej.
Na Beja.
No Bay. Luki przez Windowsa czy Picole łąkają po streetach. Znowu zobacz. Śliwki, brzoskwinie, czy morele tam są. Wszystko jest w tej samej cenie.
No, czyli
Jest tyle poukładane, żeby to mu się kalkulowało, że każda miseczka jest w tej samej cenie.
zawsze wszystko jest w tej samej cenie. Poczułem się jak w plazie w Poznaniu trochę. Okej, wracamy do auta. Pierwsza część miasta, czyli centrum zaliczona, zamek zaliczony. Idziemy znowu w stronę ratusza do samochodu. I nasz kierunek teraz to Zatoka.